Siemanko, dzisiaj będziemy tutaj robić tą R C Z kolegi zakupioną, nowy nabytek. No co, z tych rzeczy co trzeba zrobić to na pewno łańcuszek, bo słychać jak się obija, no i napinacz. Zdejmiemy to wszystko i się zobaczy co więcej.
No, zobaczymy jeszcze, jak wygląda cylinder, zobaczymy, jak wygląda głowica, zawory. No, zobaczycie na filmiku zaraz.
No i tak, ściągnęliśmy magneto, wyjęliśmy stator. Będzie widać? No, jest luźny łańcuszek, oj, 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 oj.
No, łańcuszek jest luźny, już widać nawet po napinaczu, że, ta, że już wysunął się bardzo daleko. Więc trzeba zmienić łańcuszek, zmienimy też napinacz od razu. Będziemy teraz rozbierać głowicę i ściągniemy i zobaczymy, jak to tam wygląda. I zrobimy aktualizację, jak to rozbierzemy. No, głowicę mamy ściągniętą. Yy, no gładzi nie zobaczycie, bo jest ciemno. Jedyne co może mogę wam powiedzieć, to tam nie ma jakiejś tragedii. Nie ma jakichś tam wielkich rys i tak dalej. Więc to nie będzie rozściągane i tak dalej, bo on nie kopcił, jak był odpalony. Jedyne co to na głowicy. Zawór ssący jest już bardzo wyklepany. Samo jego gniazdo. Ale jest szczelny, nie przepuszcza, więc będzie to złożone. No teraz się zabierzemy za wyciągnięcie łańcuszka, napinacza i montaż powrotny. No jeszcze nie ma tulejek centrujących nastawnych. To jeszcze trzeba pojechać do sklepu kupić dwie, bo powinno być dwie u góry. Więc kupimy i będziemy montować się na tulejkach.
No i co, wymieniliśmy łańcuszek, napinacz. Pokusiło nas o ściągnięcie cylindra. No i okazało się, że jest hardkorowy luz na korbie. Z dwumilimetrowy. Więc no, nie będziemy tego raczej, <laughs> nie będziemy na pewno tego składać dzisiaj, więc trzeba będzie rozbierać cały silnik. No to co, dzwoniliśmy do właściciela, a on tam się zastanowi, podejmie decyzję, co z tym będziemy robić. Na pewno wyjmiemy teraz właśnie ten silnik. No, to będziemy się brać do roboty.
Dobra, jak widać, silnika nie ma. Będziemy czekać, czy kupimy nowy silnik, czy będziemy remontować, bo trzeba by tak naprawdę kupić nowy wał, nowy cylinder, bo jest porychowany, jednak ma jedną wzdłużną rysę, głowicę, bo ten zawór jest jeden wklepany już, żeby to było pewne, więc to by wyszło jakieś siedem stówek. Eee, no i tyle, by siedem stówek, albo kupi nowy silnik kompletny z wałkiem za czterdzieści, tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, co zadecyduje właściciel. My będziemy oczekiwać, jak coś się dowiemy i będzie jakiś filmik nagrywany, a będziemy nagrywać. No, a jak on zdecyduje, to damy wam znać w filmiku, a będziemy nagrywać tego M R F-a, bo będziemy zmieniać tu wydeszek, będziemy robić porównanie standardowego wydechu, tego mojego I nowego, który jest gdzieś na pewno.
Tam.
<laughs> I zaraz wam pokażemy, jaki jest nowy. I będziemy robić takie porównanie trzech. I ten nowy ma też D B Killer, więc pierw puścimy też filmik pewnie z D B Killerem, potem bez D B Killera. I zobaczymy, jak to odda GoPro cztery, znaczy GoPro siedem. A wydeszek mamy taki. Tu jest D B Killer, ładnie siedzi. O chuj, jak widać? Nie, widać. No jak widać, jest trochę karbowany. Wygląda nawet fajnie. Przy tym świetle nie wiem, czy tam widzicie. O, teraz ładnie widać. Tu widać też jest D B Killer, można go wykręcić. Wtedy jest pełny przelot, bo aktualnie widać, że nie, nie ma prze-, prześwitu, bo jest zatkany D B Killerem, jest zagłuszacz.
I tak będzie raczej jeżdżony.
I zrobimy taki teścik na następnym filmiku, który nagramy raczej jutro. Jak widać, będzie wystawo trochę bardziej niż standardowy, ale będzie dobrze wyglądać.
No ale fajnie.
Dobra, a na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie.
Na razie.
Narka.